Uwaga, muzyka. Dobra, teraz wszystko ok. Siema, moi drodzy, ja jestem Niklaus i pogadamy sobie dzisiaj o bardzo istotnej rzeczy do większości ludzi, młodych ludzi, znaczy w sumie do wszystkich ludzi, czyli o maturze, bo jutro już matura. Kolejna matura, 2017 rok i tak pomyślałem, że przy tej okazji nagram taki krótki filmik, aż muszę popić. O, smoczy. Żeby wam dodać trochę otuchy i tak generalnie pogadać właśnie o maturze. Także co, przede wszystkim, moi drodzy, ja wam życzę powodzenia. Trzymię za was kciuki. Tych, co piszą. Dajcie w ogóle znać w komentarzach, kto z was będzie jutro zasiadał do egzaminu. Co jest pierwsze? Pierwszy jest bodaj polski, o ile się nie mylę, tak? Także w każdym razie ja już trzymam jednego kciuka i drugiego kciuka. Także wszystko będzie dobrze, nie stresujcie się, będzie ok. Co do takich moich porad do matury, to jeżeli by wam przyszło na ten moment się uczyć, bo wiem, że są tacy ludzie, którzy na przykład planowaliby zarwać nockę, żeby się tylko przygotować lepiej i przez tą noc się uczyć. Nie, nie tędy droga, moi drodzy, nie róbcie tego, bo pogorszycie tylko swój stan wiedzy jeszcze bardziej, w przypadku jeżeli on jest jakiś niewielki. Jak to działa? Działa to tak, że jeżeli teraz się zaczniecie uczyć, to okaże się, że jeszcze nie wiecie niektórych rzeczy, na pewno, nie ma opcji, żebyście wiedzieli wszystko. I wtedy tym się tym bardziej zestresujecie i jeszcze więcej wiedzy wyleci wam z głowy. Także na ten moment to już możecie, nie wiem, obejrzyjcie sobie fajny film, posłuchajcie muzyki, spotkajcie się, nie wiem, z chłopakiem, dziewczyną, do kina sobie pójdźcie, piwa się napijcie. Więc możecie pić piwo? No, jest się pełnoletnim, jak się pisze maturę, to możecie chyba. Zrelaksujcie się, zróbcie sobie coś przyjemnego, pograjcie w grę, pooglądajcie streama, na przykład mojego, bo będę robił wieczorem. Bo codziennie robię wieczorem. Nie uczcie się, znaczy wiecie, nie, chodzi mi o naukę w sensie pochłaniania nowej wiedzy. Jeżeli macie jakieś, nie wiem, wypisane najważniejsze rzeczy ze streszczeń czy coś takiego, przelećcie to sobie wzrokiem, ale jak to się mówi, na chillku. Bo w tym momencie już jest za późno na przyjmowanie nowej wiedzy, a jak mówię, można tym sobie o wiele jeszcze sytuację pogorszyć, także z tym sobie dajcie spokój, tego nie róbcie. A może a propos wam opowiem coś mojej matury, jak ja moją maturę wspominam. Czy ja się bałem matury? Bałem się, ale bardziej, szczerze mówiąc, niż samego pisania egzaminu, bałem się potem odebrania wyników. W sensie bałem się, jakie będą wyniki z tej matury i bałem się szczególnie matury z matematyki.
I bałem się trochę matury ustnej z polskiego, w tym sensie, że tam można tą maturę oblać, popełniając jeden błąd, tak zwany błąd kardynalny. Takiego fleka jakiegoś dupnąć, nie wiem, pomylić pana Tadeusza z Kordianem na przykład, czy coś takiego. Przez to można nie zdać. I trochę się bałem, że gdzieś nieświadomie po prostu taki błąd popełniłem. Na szczęście nie. Maturę zdałem, nawet z niezłymi wynikami, z tego co pamiętam. Nawet z tej matematyki, z której byłem kompletnym głupkiem. Na koniec liceum z matematyki miałem 2. Ale tak na marginesie, w ramach ciekawostek, to miałem 2 tylko dlatego, że raz nie przyniosłem arkusza z próbną maturą wypełnionego do sprawdzenia na lekcję. Dostałem jedynkę i za to moja pani z matematyki obniżyła mi ocenę końcową o 1 stopień. Także gdybym go przyniósł, a miałem go w domu, tylko zapomniałem, to miał trójkę na koniec, a nie 2. No ale zostałem się z 2. Także matematyki się trochę bałem, bo niektóre tematy, nie powiem wam teraz dokładnie jakie, ale nie szły mi do samego końca. Także był strach, że tam coś uwalę, ale tam o tyle było dobre, że można było zdać praktycznie z samych tych zadań zamkniętych, nie? Także i to chyba dalej jest tak samo. Nie wiem, piszcie w komentarzach, jak to teraz wygląda. Ale było chyba 20 zadań zamkniętych, A, B, C, D i teraz chyba też tak jest. I już z tego można uciułać te, nie wiem, jak ja zdawałem maturę, to było 33% na zdanie. No myślę, że <coughs> przepraszam, że dalej jest tyle samo, ale nie jestem pewien. No, także ja się bałem matematyki, zdałem tą matematykę i o dziwo, miałem nawet 60% chyba, czy 62%. Także jak na człowieka, który z matematyki nie wiedział kompletnie nic o niczym, dosłownie miałem taki okres, że przed lekcjami matematyki mi się robiło niedobrze, a jak moje imię i nazwisko zostało wywołane do tablicy, żeby jakieś zadanie rozwiązać, to się zastanawiałem, czy nie zasymulować omdlenia. No, nie przepadałem za matematyką, a matematyka nie przepadała za mną i pani z matematyki też chyba za mną nie przepadała, takie mam wrażenie, ale to nieistotne. W każdym razie wszystko pozdawałem. Zdawałem rozszerzony język polski i zdawałem rozszerzony język angielski. Jako przedmiot dodatkowy miałem zdawać język niemiecki, ale z tym się wiąże tutaj taka przygoda, że egzamin z tego języka był na godzinę 9, a mi się pomyliło, że jest na godzinę 14. I po prostu na niego nie poszedłem. I mam wpisane na świadectwie szkolnym 0% z matury z języka niemieckiego. A całkiem ten język lubiłem, miałem chyba piątkę albo szóstkę na koniec liceum, także myślę, że bym zdał tą maturę, ale że tak powiem, nie dałem jej szans. Co prawda potem jeszcze mogłem, bo było 5 lat macie po tym na poprawienie czegoś, ale już potem mi to nie było szczególnie potrzebne. Potem się okazało, że to nie punktuje w żaden sposób na studia, także jakoś tak Jakoś mi odeszła chęć na zdawanie tego niemieckiego, ale no, nie róbcie tak, moi drodzy. Przyjdźcie punktualnie na maturę, to już jest jakaś połowa sukcesu co najmniej. Przyjdźcie punktualnie, nie spóźnijcie się, bo jak się spóźnicie, to was nie wpuszczą na 90%. U mnie było tak, że jakby ktoś się spóźnił choćby pół minuty, to dup, tutaj sala na zasuwy, sztaby, na kłódkę i nie wejdziesz. Także bądźcie punktualni, wyśpijcie się i w ogóle, no. Pamiętam też stresowałem się maturą z języka polskiego, ale ja miałem tą fajną maturę z polskiego w sensie ustny, że ja mogłem mieć prezentację sobie przygotować i się po prostu nauczyć jej na przykład i po prostu przedstawić ją przed komisją, która się składała z trzech nauczycieli, z czego dwoje, albo jeden z mojej szkoły był, a jeden był z zewnątrz, coś takiego. I pamiętam, ja miałem taki temat: obraz Śląska i Ślązaków w filmie i literaturze. Także, no, 100% miałem. Nie było to szczególnie trudne, szczególnie że przed tym brałem udział w Olimpiadzie Górnośląskiej, gdzie robiłem pracę badawczą, którą wykorzystałem, to tak naprawdę było z 60-70% tej mojej prezentacji maturalnej. Także poszło, polski jakoś tam poszedł, bo ja zawsze miałem talent do lania wody, w sensie pisania i mówienia dużo o niczym. To jest umiejętność bardzo przydatna, jak się chce streamować gry i na YouTubie nagrywać filmy, jak już pewnie zauważyliście. No i generalnie odebrałem potem wyniki, ciśnienie zeszło i było spoko, i zdałem, i tyle, wiecie. A potem co? No wy wybierzcie potem mądrze te studia, albo nie idźcie na te studia, nie wiem, jak chcecie. Nie traktujcie studiów jako przedłużonego liceum, bo z tego nic dobrego nie będzie. Jak nie wiecie, co robić po szkole, to lepiej nie róbcie nic, poczekajcie i zastanówcie się dobrze, niż z nudów iść na studia, bo to potem jest marnowanie czasu, pieniędzy też, nawet studiując dziennie, zdrowia i w ogóle wszystkiego. Także wybierajcie dobrze, że tak powiem. No. A propos matury, to ja czekam na wasze komentarze, bo na pewno większość z was już jest po maturze. Może ktoś z was ma jakieś ciekawe historie w związku z maturą, nie wiem, jakieś przypały, albo nie przyszedł na maturę, albo zapomniał, albo, nie wiem, komuś zadzwonił telefon i wszystkich wyprosili. Także dzielcie się swoimi opiniami w komentarzach, piszcie też, kto jutro będzie zdawał. W każdym razie ja za was mocno trzymam kciuki, na pewno sobie dacie radę i będzie dobrze. I wypiję nawet wasze zdrowie, tegoroczni maturzyści, tą wodą, mineralką. No. I to by było na tyle, moi drodzy. Będzie dobrze. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Dajcie potem znać tutaj w komentarzu, na przykład pod tym filmem, jak już napiszecie, jak wam poszło z poszczególnych przedmiotów. I I tyle. Dzięki. Zostawcie łapę w górę, jak nie macie nic naprzeciw. Wpadajcie na G2A po tanie gry, na fanpage'a na Facebooka, jak ktoś jeszcze nie polajkował. Ja tam często zdjęcia fajnych dziewczyn wrzucam i w ogóle tego typu content, także polecam. Mam też Twittera w ogóle, jakby ktoś chciał. NiklausPieron się nazywa Twitter. Tam bardzo mało mam lajków, to możecie lajknąć, jak ktoś używa Twittera. I co? Tanie gry na G2A. No i tego typu. Dobra, to trzymajcie się i jeszcze raz powodzenia. Krz. Czekajcie, artystyczne wyciszenie. O, tyle.